Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w kolejnym czytaniu miesięcznym. Będziemy dzisiaj omawiać sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci i w tym nagraniu skupię się na moich solarnych siostrach i braciach, czyli pannach. Zanim jednak przejdę do prognozy, chciałabym Wam bardzo podziękować za wszystkie suby, komentarze, polubienia i udostępnienia. Dzięki Waszej aktywności na kanale ten kanał się rozwija, ja się rozwijam, moja firma się rozwija. Wszystkie osoby, które są zainteresowane czytaniem prywatnym oraz lekcjami tarota bądź run, zapraszam do kontaktu mailowego. Dziękuję Wam za to, że zaglądacie na mój blog. Dziękuję Wam za wszystkie mm, polecenia, bo tych jest naprawdę bardzo dużo. Oczywiście dziękuję Wam za to, że byliście ze mną w Bolkowie. Dobrze, panny. Moi drodzy, wylosuję dla Was teraz runę na sierpień, ponieważ sierpień dla sierpniowych panien to jest czas urodzin, ja również do nich należę, a więc życzę Wam wszystkiego najlepszego z tej okazji. Rozpoczynacie kolejny rok solariuszowy i przygotujcie się do tego, do tego czasu. Runa na ten, na ten miesiąc to Laguz. Ja sobie myślę, że pojawiła ona się w odwrocie dlatego, że większość tego miesiąca należy do lwa. A więc przynajmniej do powiedzmy dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego dnia miesiąca możecie być w tym okresie lwa, czyli wszystko rozgrywa się, wasze słońce jest w dwunastym domu, wszystko rozgrywa się tutaj w ukryciu, w obszarze emocji, w obszarze podświadomym, w obszarze też takiej swego rodzaju bierności i pasywności, bardziej przyglądania się światu, życiu, ludziom, aniżeli aktywności i działań. Dlatego ta Laguz jest w odwrocie. Na co bym chciała zwrócić uwagę? Na kobiety. Być może nie wszystkie kobiety są z Wami szczere, nie wszystkie są autentyczne, nie, nie wszystko jest tutaj Wam komunikowane, albo Wy nie możecie komunikować tego, co naprawdę myślicie, czujecie światu. Ten dwunasty dom to jest ukrywanie jakiejś prawdy, jakiejś informacji, jakiejś autentyczności, czyli tego, kim jestem naprawdę i co naprawdę myślę i czuję.
Laguz może też mówić o tym, że jakieś plany związane z podróżą, z kontaktem z osobami z daleka mogą zostać zaniechane albo przesunięte w czasie. Coś się tutaj może w obszarze podróży i kontaktów z ludźmi z daleka nie udać albo może być po prostu wstrzymane. Odwrócona Laguz może też mówić o tym, że bardzo dużo dzieje się w podświadomości i przechodzicie w sierpniu takie głębokie procesy emocjonalne. To jest wejście w podświadomość. To jest takie symboliczne wchodzenie do piwnicy. Piwnicą jest wszystko to, co wyparte, to, co ukryte w podświadomości, to, co trudne, traumatyczne. Możecie tego typu pracę, tego typu procesy przechodzić w sierpniu. Temat dotyczy emocji. Emocji, które, którym nie chcieliśmy się zająć dotychczas, ponieważ było to bolesne. Temat może dotyczyć jakichś traumatycznych historii z przeszłości, być może związanych z matką, z byciem matką, z niemożnością zostania matką. Być może też w sierpniu będziecie odczuwać, że jakaś sytuacja stoi w miejscu, że towarzyszy Wam w jakimś obszarze życia stagnacja. Może to być brak weny, to może być też brak, e, mm, brak pomysłów, mm, brak możliwości, tak? Tu jest w jakimś obszarze życia może być, możecie to też czuć, bo laguz to jest czucie, zastój. Zwróćcie uwagę na intuicję. Być może ją ignorujecie, być może nie dostrzegacie albo nie rozwijacie jej pełnego potencjału. To laguz to jest również blokowanie emocji, to jest nieszczerość, to jest brak autentyczności. Być może jesteście w środowisku, które nie pozwala Wam być sobą.
I myślę, że to wszystko. Aha, Laguz to też jest woda. Emocje, woda. Um, to jest brak wody, brak dostępu do wody, to jest niewystarczające nawodnienie. Laguz to też są wszelkie terapie ziołowe. Najlepiej, i to sugeruje Laguz, postępujcie tak, jak podpowiada Wam intuicja. Jeżeli wystąpią jakieś problemy zdrowotne, jeżeli nas wystąpi w Waszym organizmie, w Waszym ciele jakiś zastój, coś gdzieś się gromadzi, to kąpiele ziołowe, napary ziołowe, metody bazujące na ziołach, jak fitoterapia, mogą być tutaj pomocne. Bądźcie w wodzie, bądźcie blisko wody. I tyle. <laughs> Okej, dobrze. Zaraz zobaczymy, co pokażą na ten miesiąc karty dla panny. Osiem mieczy, dziewięć buław, śmierć. Konieczność wyjścia ze strefy komfortu, tak, żeby coś przepracować. I to, co emocjonalnie nagromadzone w, nasz, w nas, coś, co nie ma ujścia, gdzieś nie ma przepływu, może się gromadzić w ciele, może powodować zatory w ciele, w waszym organizmie. Może odbić się na stanie zdrowia. To jest ta śmierć. Tutaj też w tym miesiącu mogą wystąpić tematy związane z zodiakalnym skorpionem. Skorpion to też jest Pluton, to też jest podświadomość, to jest wszystko to, co głęboko ukryte, nietykane, nierozpoznane, nietykane przez lata, nierozpoznane.
Dobrze. Główny motyw tego miesiąca, świat. Co jest wyzwaniem na ten miesiąc? Dziesięć mieczy. Finalizacja, zakończenie czegoś, kumulacja. W jakiejś sytuacji możecie osiągnąć maksimum swoich możliwości. Osiągacie tak zwaną przysłowiową ścianę. To może być sytuacja, to może być człowiek, to może być relacja, to może być partner. Tutaj jest po prostu maksimum i ekstremum, tak? Z jednej strony jest jakieś zakończenie bolesne, trudne, z drugiej strony jest poczucie ulgi, że to ma miejsce. Wybuch emocji jest w Lagus. Um, osiągamy koniec jakiejś sytuacji i wylewają się emocje. Ktoś wylewa emocje, ktoś je w końcu artykułuje. W dziesiątce mieczy sytuacje są trudne i podbramkowe, ale uwalniające, kojarzące się z ulgą, z poczuciem ulgi, z poczuciem uwolnienia, wyzwolenia. Czego nie widzicie? Dziewiątka monet. A co z przeszłości wpływa na tą sytuację? Giermek buław. Pierwsza połowa miesiąca rycerz monet, druga połowa miesiąca kochankowie. Zobaczymy może, co się tutaj kończy. Oczywiście to może być tak, że kończy się dla części z Was, ponieważ jest to czytanie grupowe. Uciekają nam karty. Pięć buław. <clears throat> Panna w sierpniu. Panna w sierpniu. Z czym wiąże się dziesiątka mieczy? Z gierbkiem buław. Z kimś młodym, z kimś niesfornym, z kimś e, trudnym do, brzydko to zabrzmi, ale nie znajduję innego słowa, do podporządkowania. E, e, to może być młoda osoba, to może być dziecko, to może być ktoś na początku drogi, nad kim jest trudno zapanować. Być może żegnacie się z tą osobą. Tutaj może być też sytuacja przede wszystkim dla matek, że młody człowiek wymyka się twojej kontroli.
Że młody człowiek chce pójść w świat i dla ciebie jest to wyzwanie. Wyzwaniem jest również to, na ile ta osoba w tym świecie sobie poradzi. Wyzwaniem jest przygotowanie takiej przysłowiowej wyprawki dla tej młodej osoby. Matka, kobieta, która musi puścić tą młodą osobę do świata, musi umożliwić samodzielność tej osobie, może nie tyle musi, ale mm, no, dziecko trzeba przygotować do wyjścia w świat, um, cierpi. Jest zmuszona niejako pozwolić tej osobie pójść w swoją stronę. I jest to trudne. Może być też tutaj um, wyzwaniem um, znajomość, która nie może się realizować, tak? Um, Nie może się realizować fizycznie, ponieważ tutaj ta dziewiątka monet pokazuje, że ta fizyczność jest zanegowana. Ta fizyczność nie może się zmaterializować. Być może chodzi tutaj o spotkanie, być może chodzi tutaj o, o, o seks, o poczucie tej osoby w sensie fizycznym, o dotyk tej osoby. Tutaj może być taka sytuacja, że partner, partnerka jest daleko albo musi gdzieś daleko wyjechać, albo wy gdzieś, wy gdzieś wyjeżdżacie i czasowo jesteście daleko od bliskiej wam, bliskiej waszemu sercu osoby. Pierwsza połowa miesiąca to rycerz monet. To jest oczekiwanie, wyczekiwanie na coś lub na kogoś. Rycerz monet jest niezwykle cierpliwy. Rycerz monet potrafi czekać. Rycerz monet też pragnie jakiejś nagrody, pragnie jakiegoś spotkania, wyczekuje kogoś lub czegoś. Ja mam wrażenie, że tutaj koniec końców przychodzi jakaś nagroda. Zresztą karta świata jest kartą sukcesu, jest kartą spełnienia, jest kartą materializacji.
naszych oczekiwań. Tylko oczekiwania tutaj są ogromne, tylko pytanie, czy są wystarczające. Czyli tutaj jest taka konfrontacja z rzeczywistością, z światem materialnym. To może dotyczyć na przykład spotkania, długo oczekiwanego spotkania z partnerem, partnerką, która była dotychczas daleko, była nieosiągalna, była, był niedostępny, a teraz to się realizuje. I teraz pytanie, czy ta osoba spełnia nasze oczekiwania? Czy wizualnie jest wystarczająca, wystarczający? Temat też może dotyczyć pracy, biznesu, ewentualnych awansów. Tutaj jest zapowiedź spełnienia i sukcesu. Tutaj jest zapowiedź nagród, premii. Natomiast przy dziewiątce monet i przy kochankach nie mogą to być czcze mrzonki, nie mogą to być obietnice, tylko to musi przyjąć taką formę bardzo konkretną, bardzo materialną, bardzo fizyczną. Czyli jeżeli wy podejmujecie się jakiegoś nowego zadania, jeżeli e, m, chcielibyście, pragniecie jakiegoś awansu albo mm, liczycie na jakieś docenienie w formie mm, awansów, premii i nagród w formie pieniężnej, to mm, przy dziewiątce monet i kochankach bardzo ważne jest to, żeby to wyartykułować. Wyartykułować to, jakie są wasze oczekiwania, jakie są wasze marzenia. I bardzo ważne jest to, żeby to zostało zakomunikowane i równie ważne jest to, żeby to zostało zapisane. Kochankowie to są umowy, to są aneksy do umowy, to są spotkania, które powinny się zakończyć formalnie, czyli w formie papierka, w formie aneksu, w formie umowy. Bardzo możliwe, że tutaj niektóre panny starają się o jakieś dofinansowania, Będą ubiegać się o jakieś dotacje, będą ubiegać się o awanse, będą ubiegać się o mm, jak, jakąkolwiek formę mm, gratyfikacji. Mm, I to może dotyczyć wynagrodzenia, nagrody. I w drugiej połowie miesiąca jest to jak najbardziej możliwe, tylko ta druga strona musi zostać o tym poinformowana, że macie takie oczekiwania. Jeżeli kończycie jakąś współpracę, jakąś, jakąś pracę w tym miesiącu, to coś Wam się tutaj ewidentnie należy. Odprawa, kompensata, rekompensata, pieniądze. Może też chodzić po prostu o świadectwo pracy, o list rekomendacyjny, który będzie potwierdzał Wasze doświadczenie, Wasze zasługi, Wasze dotychczasowe zaangażowanie. Ja mam też takie wrażenie, że związkowo niektóre pary będą przechodzić na kolejny poziom, czyli z przyjaźni może zrodzić się miłość, natomiast warunkiem jest to, żeby um, obie strony tego pragnęły, a także warunkiem jest to, żeby coś się skończyło. Dlatego ta dziesiątka mieczy jest tutaj wyzwaniem, że musi nastąpić jakiś koniec, żeby mógł być początek dla relacji, którą Wy chcecie rozwijać. Też temat dotyczy współodpowiedzialności za partnera, partnerkę i takiego poważnego podejścia do uczuć, do związku, do relacji. Właściwie jedynymi znakami zodiaku, które się tutaj zarysowały, są przedstawiciele i przedstawicielki Ziemi, czyli poza pannami byki i koziorożce, a także zodiakalne bliźnięta.
Widzę Was w tym miesiącu docenionych, nagrodzonych mm, i emocjonalnie usatysfakcjonowanych. Emocjonalnie spełnionych. Owszem, dziewiątka monet pokazuje kogoś, kto jest, niezależnie od tego, czy jest w związku, czy też nie, jest usatysfakcjonowany, jest szczęśliwy. Niemniej jednak odwrócona Laguz pokazuje, że jest jakieś poruszenie w emocjach w tym miesiącu i u niektórych z Was, pamiętajcie, że to jest czytanie dla większego grona odbiorców, mamy tutaj wiele scenariuszy, może być tak, że wdacie się w jakiś trójkąt miłosny albo wejdziecie w jakiś romans w tym miesiącu, gdzie warunkiem rozwinięcia tej relacji, przekształcenia się tego romansu w coś więcej jest zakończenie relacji, której byliście dotychczas, bądź też um, zakończenie relacji um, potencjalnego partnera bądź partnerki. I w związku z tym ci kochankowie to są, to jest taki dylemat, taka rozterka, która dotyczy Was bądź też partnera lub partnerki. Temat komunikacji, kompatybilności w sensie oczekiwań i realizacji, czy też spełnienia tych oczekiwań jest bardzo, bardzo ważny. Tutaj też dopełnia się jakaś współpraca, praca na rzecz kogoś i ruszenie w swoim własnym, indywidualnym kierunku. Pragnienie bycia niezależnym i samodzielnym, które dotychczas było ukryte, a teraz, myślę, że to może być sierpień, wrzesień bardziej, e, idziecie już w swoją e, drogę, w swoją bardzo indywidualną mm, historię zawodową. Temu towarzyszą bardzo duże emocje.
Z tym może się wiązać też jakieś poczucie zagrożenia, strachu, bo to jest coś nowego dla Was. Na przykład z etatu przechodzicie na własną działalność albo zakładacie z, z kimś spółkę. I też te karty pokazują, że to jest właściwy ruch, niemniej jednak jakiś dylemat, jakieś wahanie, jakaś niepewność w związku z tym ruchem jest, a więc emocje są tutaj bardzo, bardzo intensywne. Wchodząc w spółkę z rycerzem monet, możecie być spokojni. Dzięki tej współpracy unikniecie błędów. Dzięki prowadzeniu tego rycerza monet unikacie błędów, ponieważ ta osoba już ma te doświadczenia w swoim dorobku i może Wam służyć, może Wam służyć radą. Ja też tutaj widzę panny zakochane, stąd te intensywne emocje, stąd to rozchwianie emocjonalne. To może być osoba z zagranicy, to może być osoba, która wcześniej była waszym przyjacielem, waszą przyjaciółką, a teraz jest z tego coś więcej. To może być też osoba w związku z działaniami zawodowymi. Na przykład znajomość rozwinie się podczas podróży służbowej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Szykuje się dla Was naprawdę bardzo piękny miesiąc, bardzo harmonijny. Kończy się jakiś trudny okres w Waszym życiu i pojawia się coś nowego, nawet jeżeli towarzyszą temu mm, em, <clears throat> trudne do opanowania emocje. Tracę głos. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Pa, pa.